Siemano, dzisiaj jesteśmy na g4skins, taką skrzyneczkę nową erę sobie potwieramy za 13,60. Taka przygodowa skrzynka, zobaczymy, czy na pewno to będzie dobra przygoda. Skrzynia z serii The Same, czyli jest seria, którą bardzo lubię, bo no, procenty są na wszystko takie same. Także się na tym skupimy. Oczywiście przypominam, że strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś i chcesz spróbować swoich sił na stronce, no to kodzik promocyjny Svert da Ci 5% więcej przy wpłacie, a także taką skrzyneczkę Mispek na start mi też będzie bardzo miło. No i co, no jeszcze evencik masz 27 dni, więc sobie korzystaj. Dobra, pokaż mi tą nową erę. Tak, Swercik nagrywa kolejny odcinek, bo ma pomysł na miniaturkę, jak ją zrobić. <laughs> No może tak jest, no. Ale kurde, daje fajnie. No tak jest, no. Mam pomysł po prostu na nią. Nie wiem, jak wyjdzie. Jak to oglądasz, to pewnie ją widzisz. Plan jest po prostu taki, żeby zrobić agenta, który trzyma tą skrzynkę w ręce i jest w dżungli, w kapeluszu. Nie no, mega, mega pomysł, nie? Może mi to wyjdzie. <laughs> Możesz ocenić w sumie, jak widzisz miniaturkę. Bo czasami nie mam pomysłu na miniaturkę. Czasami nagram odcinek, a potem siedzę i się zastanawiam, jaką miniaturkę tu zrobić i nie mam kompletnie pomysłu, co by tutaj wykminić z niektórymi rzeczami. I zazwyczaj wychodzą wtedy takie średnie, ale na to mam pomysł. Tylko też tą skrzynkę przetestuję. Też ona nie jest droga, więc myślę, że jakaś większa część osób może sobie na nią pozwolić. No i zobaczymy, nie? Pup AWP. To fajne, jak ona jeszcze wypada w lepszym stanie za 4 dyszki, to też na pewno na plus. O właśnie. Przyjemna, przyjemna. A ja bym cię chciał zaprosić oczywiście na Twitcha, link masz w opisie, możesz followka zostawić, tam sobie gramy w gierki. Przy okazji masz też punkciki kanału, więc za oglądanie, zabawienie się tam z nami też możesz sobie jakieś skinki zgarnąć. Na przykład za punkty kanału jakiś tikecik na Kałacha Asimov, czy też na jakieś skiny odebrania od razu do ekwipunku. Spoko opcja. I miło mi by było, jakbym cię tam oczywiście zobaczył. Bo tam się trochę osób musi zbierać.
Spider Lily. Snaka taki. Lubię tego Glocka, w sensie no te frytki, burgery i wszystko, co tam jest na nim, to fajnie to wygląda. A rzadko go właśnie widzę. Kiedyś on był częściej, jak on wychodził, to go było masa, a teraz go w ogóle prawie że nie widzę nigdzie. A jest tani, jest fajny. Albo ja po prostu mam jakiś gust krzywy. Też opcja. Nie wykluczam jej. Okej. No i ten Pop AWP, ta z 36 też naprawdę często dropi. Fajnie. Ono to na plus daje i tak dalej, mimo że ona mi się nie podoba. Może wam się spodoba, jak nie, to oczywiście możecie ją sobie wymienić, sprzedać w sklepie, sobie kupić coś innego. Zawsze wybór jest. Dobra, zostawmy to. Pójdźmy na bitwy. No i sobie dodajmy coś innego, żeby też tak całego odcinka może nie męczyć tej skrzynki. Kurwa, gloves 10%. A na farta, niech będzie. Najfado, bo dawno nie było. Speciality, niech będzie. Sweet. Tuszol ostatnio fajnie nam dał, więc też go dodam. Nexa. 50% Boreal Forest i Kaczyk. Na trzech graczy. Taka bitwa. Taką chcę, otóż taką zrobię. Robin do nas dołączył nawet. Opa, nawet dołączyli do nas ludzie, nie? Nawet na boty nie czekaliśmy. To w miarę szybko, kurde, jak na bitwę za 1370 zł. Także pozdro. Okej. Na razie na prowadzeniu. Niech to się utrzyma. Jeszcze 110% speciality. Tam potrafi sypnąć, kurde. Z 1% na to SSG za dwa koła. Oj, to już jest niebezpieczne. No, to jest w chuj niebezpieczne. Niemalże całą bitwę mu to kurwa zwróciło. Dobra, może nie niemal, bo jeszcze 400 zł mu ten, ale... O! Proszę bardzo. To i to, no dobra, dalej przegrywam z nim. A liczyć, że Boreal Forest mi dropnie, mu nie. I że Kacz nie odstawi jakiś scen tutaj. I będzie dobrze. Oj. Falchion. Ja pierdykam, co za bitwa w ogóle. Porąbana.
No i kacz, no byś musiał mi i mnie. Ależ ty gówno dajesz. No niestety, tak to wygląda. Ale dobra bitwa ogólnie wyszła. Niekoniecznie dla mnie, ale za tą cenę przystępna. Dzięki za melon dramy. Dobra, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak się podobało, zostaw łapę, pamiętaj, żeby wbijać na Twitcha, no i oczywiście na Discorda, tam też masz info o streamkach, które występują i na YouTubie, i na Twitchu. Na YouTubie sobie głównie skinki rozdajemy, więc również możesz sobie coś ciekawego zgarnąć. No i pamiętaj oczywiście o kodzie promocyjnym Svert, nie żadnym innym, bo po co? No bo po co? I tyle, do usłyszenia, siema!